Żałuję, że w Gliwicach obciążenia dla lokalnych przedsiębiorców są niestety zbyt wysokie. Naprawdę są dużo większe problemy w Polsce niż język pana Neumanna, czy też to, że nie potrafi pewnych rzeczy przyjąć. W Gliwicach potrzebna jest zmiana i Koalicja Obywatelska zrobi wszystko, by najlepszy z możliwych kandydatów wygrał wybory prezydenckie. Dokładnie taką, taką samą wagę ma głos oddany na kogoś na jedenastym miejscu, jak na pierwszym miejscu. Często wyborcy patrzą na tych z dalszych miejsc, mówiąc, e to wy nie macie szans. Nie, mają dokładnie takie same szanse. To będzie koniec samorządu. Przecież Kaczyński nie podaruje tego, że samorządowcy wspólnie z Senatem wyrzucili do kosza wybory kopertowe. Czas skończyć z centralizacją Polski. A dzisiaj idziemy w stronę bardzo złą, czyli rozwiązań, które już raz zbankrutowały, czyli P R L-u bis.
Małgorzata Lichecka, Nowiny Gliwickie. W programie Gość Dnia realizowanym w Studio dwadzieścia cztery Gliwice poseł Borys Budka, Koalicja Obywatelska, szef klubu parlamentarnego, wiceszef Platformy. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu. Zapraszam, bardzo dziękuję za to zaproszenie.
Panie pośle, nie startuje pan z Gliwic, tylko z Katowic i można to skomentować jako taki unik, ucieczkę z miasta, z którego co najmniej dwa razy kandydował pan na prezydenta. Czy w Katowicach jest bezpiecznie? Nie lubi pan Gliwic? Nie chciał pan stąd startować? To jest wyzwanie dla
To może zdementujmy od razu. Raz startowałem na prezydenta. Bardzo kocham Gliwice, tu się przeprowadziłem po trzydziestu trzech latach. Ale tak jest, że liderzy startują w, tam w stolicach regionów zazwyczaj. I tak podzieliliśmy naszą pracę. Mamy świetnych kandydatów w Gliwicach, panią poseł Szumilas, Marka Gzika, mamy radną Filipkowską, mamy Tomka Olichwera, Tomka Głogowskiego. To są naprawdę wspaniali ludzie. Natomiast ja już drugi raz, tak jak cztery lata, będę prowadził drużynę Koalicji Obywatelskiej przeciwko drużynie pana premiera Morawieckiego. Jest to wielkie wyzwanie, odpowiedzialność, no i podjąłem się tego tak jak cztery lata temu.
A nie mógł pan tego robić jako lider z okręgu trzydzieści dziewięć, tylko dwadzieścia dziewięć, tylko trzydzieści jeden z Katowic? Tu nie byłoby bezpieczniej, łatwiej?
Nie patrzę w kategoriach bezpieczeństwa. Z pewnością ten okręg dwudziesty dziewiąty jest, jest, łatwiej, jest, jest bardzo fajnym okręgiem.
Dobrego samopoczucia wśród kolegów znanych.
Ja tutaj debiutowałem jako poseł z jedenastego miejsca w dwa tysiące jedenastym roku. Udało mi się zdobyć zaufanie wystarczające do wzięcia mandatu. Ja tutaj mieszkam. Natomiast pracuję w Katowicach od dwudziestu jeden lat na Uniwersytecie Ekonomicznym.
i tam uczę studentów, więc to jest naturalne, że Śląsk to jest takie, taki jeden wielki okręg wyborczy, mimo że podzielone województwo na sześć, więc ja traktuję to w kategoriach wyzwania.
No tak, no tam się można zmierzyć z premierem, więc...
dwanaście. No tak ktoś to musi robić, więc, więc tak się przyjęło, że, że staramy się optymalizować listy i dla mnie jest to wielkie wyzwanie drugi raz rywalizować z kandydatem, który jest obecnym premierem, a przypomnę, że cztery lata temu udało nam się zremisować w tamtym okręgu na mandaty pięć pięć, a w okręgu gliwickim udało się osiągnąć też świetny wynik, dlatego że czwórka parlamentarzystów, czworo parlamentarzystów sejmowych to świetny wynik Koalicji Obywatelskiej.
Panie pośle, zostańmy jeszcze chwilę przy, przy listach. Czy Koalicja Obywatelskiej jest po drodze z senatorem Frankiewiczem?
Jest jeszcze członkiem naszego klubu i wybrał, no bo w przyszłej kadencji, nie wiem, czy zdecyduje się, wystartował z własnego komitetu, ale jest częścią Paktu Senackiego i ta współpraca w tej kadencji w parlamencie układała się bardzo dobrze.
Jeszcze? To znaczy, że <laughs> chce...
Były jakieś niewielkie...
Senator też mówi, że się współpraca układała bardzo dobrze, a jednak widać między państwem iskrzenie. No, pan senator nie chciał w programie Gość Dnia, nie chciał się wypowiadać krytycznie, ale widać, że no, start z własnego komitetu wyborczego to, to, to dla Koalicji Obywatelskiej nie, nie jest dobra rzecz.
A ja traktuję, że to jest dobra rzecz. Z prostej przyczyny. Przynajmniej jest czysto. Tak jak kiedyś Zygmunt Frankiewicz przestał być częścią Platformy Obywatelskiej i nie wracamy już do tej przeszłości. Później udało się to, że wspólnie pewne, pewne projekty podejmowaliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku i wystartował jako senator z Koalicji Obywatelskiej.
No, chyba Platforma wtedy potrzebowała takich samorządowców charyzmatycznych i stąd się to wzięło.
Nie było... Była dobra współpraca, natomiast teraz jest sytuacja, myślę, najbardziej klarowna. Zygmunt Frankiewicz startuje z własnego komitetu. My jako Platforma Obywatelska oddaliśmy w dobrym tego słowa znaczeniu ten okręg, który do nas przynależał jako Koalicji Obywatelskiej, ceniąc tą współpracę, doświadczenie pana prezydenta Frankiewicza. Jestem przekonany, że będzie wzmocnieniem dla bloku senackiego. Natomiast przynajmniej jest dla wyborców jasne i czytelne, że Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska no, nieco różni się, mówię w tych, zwłaszcza w tych lokalnych sprawach od pana senatora Frankiewicza.
To to znaczy nieco różni się.
Mamy trochę inne spojrzenie, ale o wyborach samorządowych będziemy rozmawiać, kiedy przyjdzie na to czas. Teraz cieszę się, Że tacy mm, samorządowcy jak były prezydent Gliwic, ale również prezydent Tychów, jak Wadim Tyszkiewicz, prezydent Nowej Soli, jak Jacek Karnowski startujący z listy Koalicji Obywatelskiej, że samorządowcy z doświadczeniem, z no, niewątpliwą wiedzą, jeśli chodzi o samorząd, właśnie wspierają ten szeroko pojęty blok opozycyjny, a tak jak pan prezydent Karnowski jest, są również częścią Koalicji Obywatelskiej.
To zostaniemy jeszcze na chwilę przy tych, przy tych samorządowcach. Przeczytam coś panu. Państwo Borysowie są zdecydowanymi szkodnikami, jeśli chodzi o miasto Gliwice. Ja to tak oceniam i mówię im to prosto w twarz. Pani Katarzyna Kuczyńska-Budka ma nieformalną koalicję z Prawem i Sprawiedliwością, przygotowuje wspólnie z radnymi PiS projekty uchwał, głosuje bardzo często wspólnie z nimi. To jest szkodnictwo. To są słowa prezydenta Gliwic z rozmowy z niedawnego gościa dnia i nie jest tajemnicą dla nikogo, że relacje między pana żoną, panem i panem prezydentem Adamem Neumannem są napięte co najmniej od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Był już prawie proces za walizkę, którą państwo mieli przynieść z pieniędzmi do pana prezydenta. Właściwie to o co poszło z, z Adamem Neumannem, któremu w efekcie Koalicja Obywatelska udzieliła poparcia w wyborach samorządowych. To jest cytat z wypowiedzi, to co przed chwilą przeczytałam. Jak pan się do tego odniesie?
Ja staram się nie komentować takich rzeczy z prostej przyczyny, że to jest taki daleko idący, że jakby nie mówić seksizm, no to przynajmniej patriarchalne podejście. Moja żona jest radną, wybraną przez Gliwiczan, z drugiego miejsca Platformy Obywatelskiej ze świetnym wynikiem i pan prezydent chyba umniejsza tej pozycji, próbując no, nazywać, czy, czy zrównywać pewne kwestie, czy, czy uciekając się do kwestii naszych jakichś relacji osobistych. Przecież to wyborcy będą w Gliwicach decydować, Gliwiczanie, kto będzie prezydentem, kto będzie radnym. Ja staram się jednak unikać w tym okresie przedwyborczym jakichś napięć, natomiast wiem jedno.
No ale to napięcie jest. No to lubi pan być szkodnikiem razem z żoną?
Wiem, wiem jedno, że kiedy chodzi o takie uchwały, które są dla Gliwiczan potrzebne, to głosowałbym dokładnie tak samo, jak głosowała moja żona. Co więcej, nie miałbym problemu z tym, że gdy inni popierają uchwałę. Prosty przykład, no jeżeli była pandemia i restauratorzy prosili o obniżenie opłaty za ogródki, to ktoś, kto jest liberałem, a za takich niektórzy w Gliwicach się mają, powinien być za tym. Jeżeli chodzi o obciążenia młodych rodzin, które wychowują dzieci i dzieci są w żłobkach, to ubolewam nad tym, że tu w mieście, w którym mieszkam i które kocham, pokochałem, opłaty za żłobki są tak wysokie. A właśnie w tych uchwałach Starano się to obniżyć.
Panie pośle,
Natomiast
wyborca może mieć, wyborca czy mieszkaniec, czy pan prezydent Adam Neumann może mieć takie pojęcie takiej, takiej dychotomii, no bo jest, jest radną Koalicji Obywatelskiej, która jest jakby przeciwwagą, jest w opozycji do Prawa i Sprawiedliwości, a jednocześnie jakby brata się, może to jest złe określenie, ale użyjmy go, użyjmy go, brata się z radnymi Prawa i Sprawiedliwości. No to w końcu to ta koalicja to, to w końcu jaki ma, jaki ma stosunek do tego Prawa i Sprawiedliwości, na przykład na poziomie lokalnym? A panu to też tak nie, nie przeszkadza w, w, w tych...
a przede wszystkim obniżenie opłat y, chociażby za ogródki nie przeszkadza mi. Dokładnie tak, jak bardzo wiele razy w Sejmie głosujemy wspólnie.
Czyli nie jest to nic złego, że, że...
Jeżeli jest problem do rozwiązania, to ja ubolewam nad tym, że prezydent nie potrafi wspólnie z większością, którą ma, obniżyć opłat dla lokalnych przedsiębiorców po pandemii. Ja ubolewam nad tym, że opłaty za żłobki są w Gliwicach jedne z najwyższych w Polsce.
Czyli na poziomie samorządu lokalnego ta jakby współpraca z PiS-em nie jest niemile widziana przez na przykład Platformę, a na poziomie krajowym jest to otwarta wojna.
I nie, patrzmy na konkretne rzeczy. Jeżeli radni PiSu głosują za obniżeniem opłat dla przedsiębiorców, to realizują liberalny program i to mogą mieć władze PiSu do nich ewentualnie pretensje, że popierają liberalne rozwiązania. W Sosnowcu, gdzie jest prezydent z Platformy Obywatelskiej, właśnie tam wprowadzono takie obniżki. Uchwała, którą przygotowała moja żona, była wzorowana na uchwale sosnowieckiej. Uwaga, o ile się nie mylę, pan prezydent Chęciński i pan prezydent Neumann są w ruchu Tak dla Polski i powinni, myślę, mieć wspólne spojrzenie. Cieszę się, że mój kolega z samorządu, jakim jest Arek Chęciński, potrafi takie rzeczy realizować. Żałuję, że w Gliwicach obciążenia dla lokalnych przedsiębiorców są niestety zbyt wysokie. Ja zawsze, ja, ja byłem dziewięć lat samorządowcem, dziewięć lat radnym w Zabrzu, w tym przewodniczącym rady. I naprawdę patrzmy na samorząd pod kątem rozwiązywania problemów, a nie ich tworzenia. A inwektywy, naprawdę nie przenośmy języka bardzo złego debaty parlamentarnej na to, co, co jest. Ja jedno wiem. W Gliwicach potrzebna jest zmiana i Koalicja Obywatelska zrobi wszystko, by najlepszy z możliwych kandydatów wygrał wybory prezydenckie, a Gliwiczanie rozstrzygną, czy ten język pana prezydenta Neumanna akceptują, czy jednak chcą zmiany.
A będzie pan jakoś reagował po wyborach na tego szkodnika, czy po prostu milczy pan taktownie?
Nie, no sobie naprawdę są dużo większe problemy w Polsce niż język pana Neumanna, czy też to, że nie potrafi pewnych rzeczy przyjąć. Zajmie się rozwiązywaniem problemów, to jest najlepsze. Samorządowcy są od tego, a inwektywy... No mnie jest tylko zawsze przykro, jeżeli ktoś w tak przedmiotowy sposób, w tak seksistowski sposób podchodzi do polityki.
No bo naprawdę traktujmy się poważnie. Jeżeli ktoś jednocześnie wymagałby, żeby żona głosowała, przepraszam, jak jej mąż każe, bo jest wiceszefem partii, a nie jak oczekują gliwiczanie. No pra- jesteśmy w dwudziestym pierwszym wieku i to takie podejście mm, y, nie jest wskazane. Z mandatem, mm, o ile się nie mylę, chyba do Rady Miasta pan prezydent Neumann miał słabszy wynik niż moja żona, więc, więc myślę, że to też wskazuje.
Miał słabszy. Pozostańmy jeszcze w klimacie gliwickim na chwilę, bo bardzo zaintrygowała mnie lista K O z okręgu dwadzieścia dziewięć. Zaraz panu powiem dlaczego. Wysokie miejsca na liście przypadły politykom z koła Aktywni, które jest w pewnej opozycji do, do koła miejskiego Platformy Obywatelskiej. Posłanka Golbik, związana ściśle z panem senatorem Frankiewiczem, jest dopiero na trzecim miejscu.
Aż na trzecim można powiedzieć, bo to duże wyróżnienie bycie w pierwszej trójce w Koalicji Obywatelskiej.
Aha, aż na trzecim. Ale była na pierwszym. A na jedenastym, już to jest historyczna sprawa, przewodniczący Rady Miasta Marek Pszonak, który ponoć o tym jedenastym miejscu dowiedział się z mediów. To wcześniej panowie nie dyskutowali o tym, kto, ile, gdzie znajduje się na tej liście? Czy to jest...
Trzeba grać drużynowo. Ja wchodziłem,
Ale to nie zmienia faktu, że chyba się rozmawia o takich rzeczach, kto na jakim miejscu będzie.
był zgłoszony przez ruch Tak dla Polski i
Czyli Ruch Tak dla Polski ponosi odpowiedzialność, że pan Pszonak nie wiedział, że jest na jedenastym miejscu, czy...
a ja nie mam pojęcia, kto rozmawiał z Markiem Pszonakiem. Ja wiem jedno. Ja
No to jest jednak eksponowany miejski polityk, przewodniczący Rady Miasta, to wypadałoby <laughs> jakoś...
jako przewodniczący Rady Miasta wchodziłem w dwa tysiące jedenastym roku z jedenastego miejsca. Nie przeszkadzało mi to, bo chciałem grać drużynowo. I naprawdę jestem przekonany, że nie miejsce ma znaczenie.
Czyli przewodniczący Rady Miasta nie chce grać drużynowo, pana zdaniem?
Ale ja żałuję, że nie ma Marka Pszonaka na liście, bo to jest bardzo wartościowy y, samorządowiec. Natomiast trzeba zrozumieć, że nie da się wszystkich upakować w pierwszej trójce. Ja zawsze daję, przepraszam bardzo, swój przykład, bo wtedy jestem autentyczny. W dwa tysiące jedenastym roku startowałem z jedenastego miejsca. Przede mną był radny z Zabrza na dziewiątce, przede mną był radny z Zabrza na siódemce. Biliśmy się tak dla listy, tak walczyliśmy, że wtedy na dziewięć mandatów sześć przypadło Platformie Obywatelskiej w tym okręgu. Właśnie dlatego, że walczyli o głosy wyborców wszyscy. Natomiast jak ktoś myśli, że polityka polega na tym, że się przychodzi na gotowe, dostaje się jedynkę i sprawa załatwiona, tak to nie działa.
Ja myślę, że, że przewodniczący Rady nie myślał, że przychodzi na, na gotowe.
Trzeba grać drużynowo.
Ja myślę, że on sądził, że jego pozycja pozwoli mu zająć lepsze miejsce na liście. Ja bym tak pomyślała na jego miejscu.
Ale to miałby zastąpić panią poseł Golbik i być trójką? No dlaczego? Przecież uważam, że nie należało się w ten sposób traktować obecnej posłanki, więc myślę, że co, chcieliby się zamienić miejscami? Nie. Ja uważam, że Z każdego miejsca można wejść do Sejmu, a niestety to, co się teraz w przestrzeni medialnej dzieje, czyli mówienie miejsca biorące, niebiorące, to tylko powoduje, że wyborcy trochę tracą orientację.
No ale tak jest.
Nie będę powtarzał do bólu, jak ktoś walczy.
Na pana przykładzie.
Ewa Kołodziej, dwa tysiące jedenasty rok, dziesiątka na liście Platformy Obywatelskiej, radna Katowic wchodziła do Sejmu. No, trzeba pokazywać, że ten głos wyborcy ma naprawdę znaczenie, bo w naszym systemie wyborczym dokładnie taką, taką samą wagę ma głos oddany na kogoś na jedenastym miejscu, jak na pierwszym miejscu. Często wyborcy patrzą na tych z dalszych miejsc, mówiąc, e to wy nie macie szans. Nie, mają dokładnie takie same szanse. Jeżeli są znani, lubiani, pracowici, coś zrobili, to mogą wejść z każdego miejsca i dlatego żałuję, że tak się stało przy układaniu tych list.
Panie pośle, na co mogą liczyć Gliwice, jeśli Koalicja Obywatelska wygra wybory? Samorząd, na co może liczyć samorząd? Bo jak patrzę na te sto, sto konkretów na, na sto dni, to tam jest bardzo dużo takich tematów samorządowych.
Tak, bo dzisiaj tak naprawdę te wybory są o y, tym, jaki będzie w przyszłości samorząd.
A to partia przecież.
Przede wszystkim o fi- zmiana finansowa- sposobu finansowania to raz.
No to na co możemy liczyć konkretnie? Czyli co, będzie więcej pieniędzy?
Tak, y, inaczej nie będzie czegoś takiego jak teraz, czyli uznaniowości, jeśli chodzi o te dotacje, dotacyjki.
Zawsze jest pewna uznaniowość.
Myśmy na szczęście mamy bardzo dobre doświadczenie, kiedy rządziliśmy, kiedy programy, które stworzyliśmy, na, przekazywaliśmy chociażby fundusze europejskie na poziom regionów. To był najlepszy przykład. Kiedy PiS oddawał władzę w dwa siedem, byli przygotowani do tego, żeby z poziomu centrali dzielić środki europejskie. Rząd Donalda Tuska wywrócił to w bardzo dobrym kierunku, czyli przekazał to na poziom regionów. Bez względu na to, kto rządził w regionie, tam decydowano o dużej części środków europejskich.
Panie pośle, konkrety dla Gliwic z wygranej.
No, lepsze finansowanie samorządu to raz. Poprawa, jeżeli chodzi o kwestie dotyczące oświaty, bo to jest też y, bardzo bolący problem, czyli mówię wynagrodzenia dla nauczycieli z pełną, z pełnym pokryciem z budżetu państwa dla samorządów. Trzeci istotny element, który jest bardzo ważny, czyli kompetencje, zwiększanie, a nie zabieranie samorządom kompetencji. Konkret. Kiedy myśmy rządzili, to samorząd mógł decydować chociażby o sieci szkół. Dzisiaj urzędnik mianowany de facto przez polityków, mówię tutaj o kuratorze, w sposób arbitralny może w to ingerować. Samorząd to są ludzie, ludzie to jest zaufanie. My jako Koalicja Obywatelska nie patrzymy na to, kto rządzi w danym mieście, tylko mówimy, będziecie mieli kompetencje większe, większe pieniądze, a mieszkańcy zdecydują, kto, kto rządzi. Jeżeli wybiorą prezydenta Neumanna, to prezydent Neumann będzie decydował ze swoimi radnymi.
A skąd na to wziąć pieniądze w budżecie państwa, który, na te wszystkie benefity, które są w stu konkretach?
Proszę sobie wyobrazić, Że samo redukcja obsługi długu, który w przyszłym roku będzie dochodzi, ta, ta obsługa będzie tego budżetowego długu nawet do siedemdziesięciu miliardów złotych dochodziła. Proszę sobie wyobrazić, że gdyby porównać to do czasów, kiedy myśmy rządzili, to byłoby około czterdziestu miliardów mniej. Czyli wystarczy wiarygodność rządu, wystarczy zmniejszenie rentowności obligacji, żeby w budżecie państwa zaoszczędzić kilkadziesiąt miliardów złotych.
Czyli samorządy mogą spać spokojnie i cieszyć się na wygraną Platformy Obywatelskiej, bo wtedy będzie to kraina mlekiem i miodem płynąca.
Przede wszystkim będą miały więcej środków do własnej dyspozycji, nikt nie będzie traktował samorządów tak jak w tej chwili w sposób przedmiotowy i samorząd będzie sam się rządził.
I obiecuje pan to jako prominentny polityk Platformy.
Obiecuję, bo myśmy tak zrobili, kiedy rządziliśmy, po prostu.
A jak przegra Platforma, jak koalicja przegra, to co się wydarzy wtedy?
To będzie koniec samorządu. Przecież Kaczyński nie podaruje tego, że samorządowcy wspólnie z Senatem wyrzucili do kosza wybory kopertowe, że samorządowcy potrafią organizować się między sobą.
To chyba tak szybko ten koniec nie nastąpi, tak sądzę.
Wystarczy odebrać pieniądze, wystarczy, przecież krok po kroku te kompetencje są odbierane. Pokazałem pani redaktor na przykładzie szkół, w jaki sposób Warszawa zabiera, czy poprzez kuratorów bierze kompetencje, ale chociażby zobaczmy ośrodki kształcenia zawodowego, doradztwa zawodowego, te wszystkie elementy, które zabierano. Narodowy Fundusz i Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska. Przecież Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska jest już z nazwy tylko, natomiast o tym, jak jest zarządzany, decyduje Warszawa, decydują politycy na Nowogrodzkiej. Czas skończyć z centralizacją Polski, a dzisiaj idziemy w stronę bardzo złą, czyli rozwiązań, które już raz zbankrutowały, czyli P R L-u bis.
piętnastego października wybory, a moim i Państwa gościem był poseł Borys Budka, Małgorzata Lichecka, w Studio dwadzieścia cztery Gliwice. Dziękuję Państwu.